Witam w kolejnym odcinku. Ten bardzo mglisty i chłodny grudniowy poranek. Dzisiaj kolejny test sprzętu. Tym razem wykonany przeze mnie bagażnik przedni, który zamontowałem sobie do Monsterka. Zresztą zobaczcie sami na przebitkach. Jak widzieliście, możliwe jest też zamontowanie takiej skrzynki na owoce. No ja dzisiaj testuję wersję bez skrzynki, z samym plecakiem. Ten plecak na wadze wyszedł mi, że waży około 5 kg. No i zobaczymy, jak to sobie ta konstrukcja da radę dzisiaj w terenie. Jadę zrobić taki pierwszy, większy test. Wcześniej to tam jechałem, nie wiem, z 5 km, a dzisiaj zrobimy 40. Także zobaczymy. Zobaczymy, czy ten bagażnik się nie porozkręca, jakoś nie połamie na wybojach. A już mam możliwości do jego ulepszenia. Dostałem je wczoraj od Marka na Instagramie. Jeśli to oglądasz, to Cię pozdrawiam. Także zapraszam do obejrzenia tego raczej krótkiego dzisiaj filmiku i życzę miłego dnia. Mam tutaj taki mały przystanek, więc sobie stanę, trochę opowiem, co jest potrzebne do stworzenia takiego bagażnika. Jak na razie ten plecak bardzo dobrze się trzyma. Nie ma żadnych problemów. Jedyne co, no to ja go obróciłem jakby przodem na bagażnik i tu mi wchodzi. O, widać teraz. Dotyka do opony, są za duże przerwy trochę między tymi żeberkami, że tak powiem.
Tak, żeby musiał go obrócić tą stroną do dołu. Ale tutaj no, paski mi będą spadać, będę sobie to musiał później jakoś ogarnąć. Dzisiaj już chyba tego nie będę robił, bo nie chcę, żeby mi się coś tam wkręciło. Potestuję sobie w domu, na razie będę to podnosił po prostu i tyle. A co potrzeba do stworzenia tego bagażnika? No wystarczą 3 płaskowniki metrowe, szerokość 15 mm i grubość 3 mm. To wszystko można piłką ręczną pociąć, wiertarką nakręcić otwory. Ja tutaj użyłem śrub szóstek, a do zamocowania do ramy śruby piątki, tej typowej od bagażnika. O tutaj ją teraz widać. Także no to nie jest żadna filozofia, każdy to sobie może w domu zrobić, jeśli mamy płaskowniki i śruby, to tak naprawdę koszt wynosi 0 zł, a ja za to dałem gdzieś, nie wiem, może z 20 zł. A z jeszcze innych patentów testowanych dzisiaj w plecaku mam taki wąż, który idzie do baniaka na wodę, on jest 1,5 litrowy, a przytwierdziłem to sobie takimi właśnie opaskami uciskowymi do węży ogrodowych do kierownicy. Także samoróbka dzisiaj pełną parą. Jednak postanowiłem od razu odwrócić ten plecak, bo cały czas ocierał. No wygląda to teraz lepiej. Zobaczymy, czy będzie teraz jakieś ocieranie, czy nie. Na razie tutaj te paski nie powinny wchodzić w koło. I na 20 kilometrze mam kolejny przystanek. Jak na razie wszystko dobrze się trzyma. Może powiem jeszcze troszkę więcej o tym bagażniku. Tutaj, żeby go zamontować w ośkę koła, wywierciłem otwór dziewiątką, wiertłem dziewiątką. No i to szybko zamykacz dokręca, dopina, wszystko to się stabilnie trzyma. Śruby chyba mówiłem, że są szóstki. Z tego co widzę, no to tutaj mocno się wygięło to dopięcie do ramy, ale tu jest cieńszy płaskownik, on jest chyba 1,5 mm, muszę go zmienić na jakiś grubszy, bo no pod tym obciążeniem widać, że się przegina. Mam nadzieję, że on się nie urwie tutaj. No dzisiaj też dosyć chłodno. Wężyk, w sensie woda w wężyku mi zaczęła zamarzać, także nie jest zbyt ciekawie, ale jest na pewno fajnie. A ja sobie zrobię przerwę na herbatkę i owsiankę.
To ja mój wrzątek już mam gotowy. Także Was też zachęcam do spauzowania sobie wideo, zrobienia herbatki, czegoś ciepłego do jedzenia i widzimy się za chwilę. Stanowisko mam już po sobie ogarnięte, także mogę ruszać dalej z powrotem. 20 km do domu. Fajnie było. Mam nadzieję, że Wy też sobie coś ciepłego zrobiliście, także ruszamy dalej. O, tak się fajnie jechało, a teraz taka niespodzianka, że po kostki prawie błoto. Jestem już z powrotem na miejscu. Jak widać, bagażnik przeszedł test pozytywnie. Nie wspominałem o tym wcześniej, ale tutaj wzorowałem się na jednym z filmików z kanału Gary's Projects. Ja go podlinkuję u góry po prawej stronie, żebyście sobie też mogli obejrzeć, jeśli jesteście zainteresowani. No jedyne co, to tak jak mówię, muszę ten element wymienić na jakiś grubszy płaskownik, bo jak widać on się tutaj zgiął. Nie wytrzymuje za bardzo takiego przeciążenia. Ale ogólnie bagażnik jak najbardziej w porządku. Biorąc pod uwagę, że można go zrobić za darmo albo za powiedzmy 20 zł, no to jest naprawdę coś w porządku. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.